Hej!
Bye.
Dzisiaj będziemy otwierali saszetki Moji Popsy i przynieście jeszcze inne. Dzisiaj, no przynieście jeszcze inne. Mamy jeszcze dzisiaj domek, w sensie klub farmę, plus domek, zobaczymy, jaki się trafi.
Klub.
Więc uwaga, otwieramy pierwszego, może otworzy nasz nowy gość, czyli Izunia. Jeżeli byliście na poprzednich...
Losuj może. Mogę największego?
Sekundę! Jeżeli byliście na poprzednich odcinkach, to wiecie, że otwieram tutaj z moją siostrą Domisią, a to kolejna moja siostra Izunia. Proszę bardzo, więc wybierz.
Dobrze, to widzę ja.
Dobra. Mocniej jeszcze, mocniej, mocniej, spoko.
Mocniej, mocniej, śmiało.
O, dawaj. I uwaga, zobaczymy.
To będzie i...
I oj, nie wygląda na powtórkę. Czekajcie, to jest jakieś...
To jest taki kogut.
Poczekajcie chwilę.
To jest UFO.
<gasps> To jest UFO jakieś pewnie z klubu Galactic, więc zobaczymy w ogóle, za chwilę otworzymy. Jeszcze nie otwieramy gazetki.
Nie, to jest z tego klubu.
I w ogóle dzisiaj przyglądałyśmy minki, tej akurat nie mamy, więc ją zdobyłyśmy, więc kolejne tutaj saszetka.
Okej.
Teraz siostrzyczka ma. Okej, to jest w ogóle z drugiej strony.
No wygląda to na powtórkę.
Też nie jakaś powtórka. I co? Pewnie z Farmer Klubu jakiegoś.
I też nie mieliśmy tej miny. No tak, znak zapytania.
Tak? Dobra, okej. Czyli chyba za chwilę będziemy mieć wszystkie miny. A druga jego minka to taki uśmiechnięty po prostu.
Jest ich sześć. Uśmieszek.
Dobra, no to teraz ja.
Okej, dobra. Ja.
Okej, więc tutaj się otwiera. O Jezu. I on, to powtórka? Nie! Poczekaj. <gasps> Dinozaur!
To dino!
Jaki ładny! Poczekaj sekundę, tylko druga minka jego to jest taki...
To jest mamy. My mamy chyba tych trzech. Bo Kuska, Dino i to jest nasz trzeci.
A no tak, i to dobra.
Ja wiem, to jest taki dinozaur Sojasi.
Dobra, więc uwaga, za chwilę pokazujemy wam ich rzadkość. Okej, więc nasze UFO to jest Ufie, Ufi, Ufi i tutaj jest zwykły, no ale bardzo ładny. Okej, więc króliczek to jest kartus i też jest zwykły, ale no wygląda przepięknie. W ogóle ma tak szczegółowo zrobiony ten kapelusik, to jest jak się go dotyka, to aż takie... I tutaj mamy jeszcze Dinusia Wingo, który też jest zwykły, ale nie jest przynajmniej powtórką. No, dzisiaj nam się na te, jakby wiecie, rangi nie poszczęściło za bardzo, ale no przynajmniej nie ma żadnej powtórki i w ogóle wyszły mega słodkie.
Dwa zwierzątka.
Okej, więc teraz czas domku. I nie w ogóle, to jest, bo nie, ostatnio po prostu nie wzięłam domku, bo nie wiedziałam, jakie jest pudełko, ale dzisiaj już byłam pewna, więc no. Otwieramy. W ogóle ciekawa jestem, jakie nam się trafi. A ostatni, przypominam, klub z tamtego odcinka to był klub Dino.
Tutaj z tyłu jest tanca.
Dobra, poczekaj za chwilę, bo to nie widać.
Znaczy no w kamerze nie widać, ale to... O nie, troszeczkę widać, to jest taka tęcza.
Uwaga.
Okej, otwieramy.
Dobra, ja to zrobiłam troszkę.
Tutaj.
A to też, gdy ja to zrobiłam, to jest do bycia.
Okej, to poczekajcie, trzeba to otworzyć tu, tak, bo tu jest... A nie, dobra, to jest jakieś easy to open, a ja nie umiem, dobra. Okej, okej.
Ty wyciągasz te...
Ty wyciągnij. I już widziałam, że to jest klub Polar, czyli klub, który chciała moja siostrzyczka, plus jeszcze jest jeden Moji Pops tutaj.
Ja. Może i
Uwaga, więc otwieramy Moji Popsa. Może ci a nie, dobra. Proszę bardzo.
Co to będzie?
O!
Wygląda są najpierw to jest?
I to jest taki z Polar.
Takie...
W ogóle jaka ta czapka jest słodka i ładna. I tej miny też nie mamy jeszcze.
Ja wiem, jeszcze to nie mam.
Dobra, więc za chwilę sprawdzamy jej rzadkość. Więc czapeczka to jest Bonnie, no i też jest zwykła, no na razie żadnego zaskoczenia nie ma, ale może w klubie nam się jeszcze poszczęści, więc zobaczymy.
Ale tak...
Klub jest farma, bo były jeszcze do wyboru albo ten podwodny, albo farma, no i my w sumie wzięliśmy farmę. Okej, no i farma tutaj otwieramy. Już ostatni klub już wiemy po prostu jak to otwierać.
Okej, to może podasz nożyczki?
Okej, poczekajcie, spróbujemy jakoś to rozerwać, bo nie mamy za bardzo nożyczek.
Nie wiem,
O dobra, coś poszło. Okej. I teraz trzeba to otworzyć jak boksa, tak? Z tamtego.
Poczekaj, poczekaj, to jeszcze...
O Jezus, ile to trwa.
Ja wiem.
Ale tutaj... A poczekaj, może jakby... A! Jezu.
Pociągnij, mocniej! Jest.
O Jezus Maria, poczekajcie chwilę. Aż kamerę wywaliło, dobra, i widzieliście chwilę tam ten bałagan. Teraz trzeba to otworzyć. Po prostu chyba? Czy wyjąć? A, dobra, wyjąć. I sekundo, sekundo. Okej, w ogóle mega ładnie ten klub wygląda. Pięknie.
3,
I tutaj też się obraca, za chwilę wam to pokażemy.
3, 2, 1.
Okej, i Moji Pops to...
Mamy owieckę!
I ona wygląda na mega... Sekunda, stop! Teraz tego otwieram ja. Bo ty otwierałaś klub, a Izunia otwierała ostatniego Moji Popsa. I za chwilę jeszcze... O Jezu. Dobra, trochę się nad tym pomęczyłam, ale jest i za chwilę...
Ona jest jak białka.
No właśnie, też jestem ciekawa, bo w ogóle na początku one zostawiają te, tutaj trochę brokartu, ale później już jest okej.
Bo na początku.
Druga jej minka to jest... O Jezu, jaka twarda. Ostatnio nam przerwało, a druga jego minka to jest taki uśmiech. Okej, a teraz moja siostrzyczka otwiera to tutaj te dodatki.
Widać spoko. I co tu mamy w ogóle?
I patrz. Tylko trochę mniejsze.
No tak, chyba musiałoby być troszeczkę mniejsze, żeby się tam zmieściło. Ogólnie co mamy? Mamy owieczkę, ale to nie jest gadżet. Mamy tort.
I jabłuszko do naszych bransoletek.
I w ogóle mamy jakąś takie... Mamy taczkę, a dobra, to jest taczka i w której się wozi tort. Nie wiem, czy to pasuje do farmy, w sensie taczka tak, tort, nie wiem.
I patrzcie, to już mam dwa, widzicie?
A i teraz mogą być dwa bryloczki na te. Czy to jest dziura papiery? Dobra.
I to jest mama albo taką, albo taką. Już od wyboru do koloru.
Czyli która jest z Dino?
Nie.
Ta jest z Dino?
Nie, bo niebieski to jest Dino i ten element, a to jest nasza.
Okej, rozumiem.
Idziemy.
Dobra, ale w ogóle tort jest taki słodki i za chwilę moja siostrzyczka kolejna pokaże wam ten klub. Okej, więc moja siostrzyczka teraz pokazuje klub, ale pokaż, nie układaj, tylko pokaż ładnie, co się dzieje w tle i w ogóle. No, ale pokaż! Dobra, to może my opiszemy, bo siostrzyczka się wstydzi. No ogólnie tutaj widać jest jakiś byk przed stodołą, w ogóle też chyba to jest jakiś Moji Pops.
Łóżka.
Byk ma rogi. Tutaj coś rośnie, jakaś sałata z czymś. A tutaj spróbujemy coś wczepić.
Sałata z pietruszką.
W ogóle jestem ciekawa, co tu można wczepić.
No to i owieczka.
Tort. Dobra, ale poczekaj, się najpierw tort.
Mućka.
Dobra, tort tak trochę tutaj krzywo wygląda, ale... A nie, dobra, nie, dobrze jest.
Ale sprawdziłyśmy jej rzadkość, czy nie w końcu?
A nie, nie sprawdziłyśmy rzadkości, sorry.
Ale ona jest tak ładna, że to jest do klubu.
Już sprawdzamy.
Nie, nie,
I no, na 100% jakby jest z farmy, nie wiem, czy zawsze się trafia, że na przykład, ale chyba tak.
nie. Jest! I ja ma gwiazdkę.
Poczekaj sekundę.
Ma gwiazdkę.
Okej, czyli nazywa się Pili w ogóle, jak słodkie imię. I jest taka jakby...
Gwiazdkowa.
Taka, no wiecie, widzicie jakby jej oznaczenie.
I to najbardziej z tych, ale mam jeszcze serduszko. Nie zapominajmy o naszym glucio.
Więc Pili tutaj, o, wchodzi.
Glucio do tego pasuje przecież.
No bo to jest w ogóle z farmy, to są zwierzątka. I dobra, za chwilę wam to jakby ładnie ubierzemy i wszystko pokażemy. O Jezu, i zapomniałyśmy o domku!
Ale trzeba mieć dwa, bo inaczej...
Okej, więc dzisiejszy mój ulubieniec to jest owieczka, no jakby, no wygląda przesłodko. A Izuni ulubieniec to? To taki
Królica.
Okej, to pokażę go może całego. Pięknie. A Domnisi ulubieniec to? Domnisi ulubieniec to?
Ale ja nie mogłam wybrać, Ale ja nie mogłam wybrać.
Czapeczka. Czapeczka. Bo Domnisi mówi, że każde są jej ulubione, no ale ostatecznie już jak ją przymusiłam, to wybrała czapeczkę. I no.
Ale on też jest słodki.
Jezu, no naprawdę. Dobra, czapeczka. Okej, więc pa! Pa!